To już się nagrywa?
Spokojnie. Tak, kamerka jest włączona.
Jezu, mamo, przepraszam, nie słuchaj tego.
Na filmikach się wydawało wyższe czy niższe, niższe, tak oglądałaś wcześniej?
Nie wiem. Nie <laughs> pamiętam już, teraz już nic nie...
<laughs> Okej. No dobra, będziemy sobie działać. Wszystko mamy gotowe, także złap kamerkę w dwóch rękach przed sobą, ja cię cały czas z tyłu trzymam, proszę.
Tak. A musimy już liczyć? Musimy już liczyć?
Pamiętaj, że no im szybciej, im szybciej, tym łatwiej, no nie?
Tak, to wiem, im szybciej, tak, tak.
Bo wiesz, stojąc tutaj, zastanawiając się, z każdą sekundą będzie ci trudniej.
Okej, czyli to mocno nie szarpie pan za jedną rękę, okej.
Nie, nie odczujesz tego kompletnie.
Okej, dobra. A jak jadłam niedawno?
Też tak to nie działa w ogóle, nie musisz się o to martwić.
Okej, super.
Nie zobaczysz ponownie swojego <laughs> śniadania, także o to się nie martw.
<laughs>
Dasz radę, nie jest to takie straszne.
O!
<laughs>
Jezu, taka widownia.
O, patrz, dopingują cię gdzieś tam nawet.
Nie, kur-
<laughs> Dodatkowa motywacja.
O Jezu, jakie to jest... O Jezu. No dobra.
Dobra, co? Działamy, wiesz. Nie będziemy zwlekać.
Okej. Do... Jezu święty, ja spadnę, nie. <laughs>
No, o to chodzi, żeby spaść stąd. Na tym to polega, po to się przychodzi do nas, żeby właśnie spaść z wysokości.
O jest dobra, czyli dwoma rękami i po prostu się przechylam.
Tak. Tak, ja cię odliczę. trzy, dwa, jeden, bungee i dopiero na bungee pójdę.
Dobra, ośmiolatka skakała, ośmiolatka skakała. Nie, no jeszcze chwila, jeszcze. Dobra.
Spokojnie, kilka głębokich wdechów. Tylko złap sobie już kamerkę z przodu. Ja cię cały czas trzymam tutaj. Patrzysz sobie w przód, w horyzont, na widoczki.
Ten pan mnie stresuje z dołu, że tak mówi.
Ok, trzymasz kamerkę sobie z przodu, patrzysz w horyzont, weź kilka głębokich wdechów.
O Jezu święty.
Za chwileczkę odliczę od trzech i na bungee tylko przechylisz się do przodu i tyle. Wszystko mamy sprawdzone, wszystko mamy gotowe, także patrzysz sobie w przód, weź głęboki wdech i lecimy, śmiało, od razu, bez zastanawiania się.
Okej. Jeszcze nie, jeszcze chwilkę.
Pamiętaj, że za chwilę widzimy się na dole, będziesz mega szczęśliwa.
A ile to trwa? Ile trwa ten, ten?
Moment, to są niecałe trzy sekundy i łapię cię lina. Lecimy, trzy, dwa, jeden, proszę.
A jak mam się przechy-, Jak mam się, tak, tak mam się po prostu przychylać?
Tak, masz się przechylić tylko do przodu.
Jezu, ja się bardziej nie przechylę.
Dasz radę, po prostu mocno wychylisz się w przód, ok?
Okej.
Śmiało. Głęboki wdech i lecimy.
A jak zemdleję?
Trz. Nic się nie stanie, no, nie zemdlejesz.
<laughs> Ja się muszę przesunąć trochę do przodu.
Dzwonią już tam na nas, już nas pospieszają, że trzeba lecieć.
Jezu święty, pan w ananasach mnie stresuje. On ma koszulkę w ananaski.
<laughs> Okej, weź jeszcze kilka głębokich wdechów. Patrz sobie do przodu, odliczam i lecisz, ok? I widzimy się zaraz na dole.
Dobra, czeka na mnie pizza na dole, okej, dobra.
Wyłącz myślenie, lecimy. trzy, dwa, jeden.
Nie! Nie! Jezu, ja przepraszam, dobra, to jest, jest drugie liczenie, zaraz zejdę na dół i w ogóle muszę skoczyć.
Damy radę.
Ja go zabiję tego na dole, naprawdę.
Także ja cię tutaj trzymam cały czas. Kamerkę, trzymasz się na tym, żeby trzymać sobie kamerkę. Jeszcze jakieś ostatnie słowa przed skokiem?
O kurwa.
<laughs> Okej, może być.
<laughs> Przepraszam, mamo, jeszcze raz.
<laughs> Wdech?
Jezu. A pan musi tak głośno odliczać, to jeden, dwa, trzy.
Mogę cicho, ale jakby im głośniej, tym taki, nie wiem, większy kop jest do tego, żeby polecieć.
Dobra, bo ta laska od razu skoczyła i tak jakoś miała to...
Złap kamerkę z przodu.
A tak nogi są okej, czy jeszcze...
Jest okej, jest okej.
Jezu, ten pan dzwoni.
<laughs> Nie skupiaj się na tym, nie myśl o tym, no nie?
Okej. <laughs> Raz się żyje.
Dobra, lecimy.
Dobra.
trzy, dwa, jeden.
Nie, kurwa! Ja Ja naprawdę, pan mnie tak stresuje tym, ja, ja nie mogę zrobić, ja mam taką blokadę, naprawdę.
Ja cię stresuję.
Ja bym to chciała zrobić już, naprawdę, ale mam taką blokadę, że ja się nie mogę wychylić.
Damy radę, spokojnie.
A były takie przypadki, że pan zjechał na dół i ktoś nie skoczył?
Czasami się zdarzy, że ktoś zrezygnuje, jak ktoś, wiesz, panicznie się boi i, i nie chce współpracować tutaj ze mną, no to czasami się zdarzy, że ktoś nie skoczy, no nie?
Jezu święty.
Też nikt na siłę, nikogo nie będziemy zmuszać tego.
A wyglą- wyglądam na taką osobę?
Proszę? Nie, kompletnie nie, kompletnie nie wyglądasz na osobę, która miałaby zrezygnować z tego, co się dzieje dookoła.
Wyglądam na taką osobę. <laughs> Oglądałam pana na YouTubie takiego rudego.
Mhm.
I on skoczył też po dwunastu minutach. Więc jak on...
Okej, rekordu chyba nie chcesz pobić, co?
Nie, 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 nie. Więc jak on skoczył, dobra, to ja też skoczę na pewno. Moja koleżanka też tu skakała.
Dasz radę.
Pozdrawiam cię, Amelia, swoją drogą.
Okej. Trzymaj kamerkę, wyprostuj ramiona, żeby mieć fajne nagranie.
Okej. A jak się uderzę tą kamerką?
Mocno trzymasz kamerę. Nie uderzysz się, spokojnie.
Nie uderzę się.
Patrz sobie w horyzont.
Jezu święty, to jest tak wysoko.
Nie patrz w dół. To nie będzie wysoko.
Jezu!
Patrz przed siebie.
Okej. Dobra, oni tak jakoś od razu skoczyli, nie wiem. Ta dziewczyna jakoś taka za odważna była.
No właśnie, bo za, za dużo myślisz tutaj, za dużo się zastanawiasz.
No, chyba tak, tak.
To ci utrudnia sprawę.
<laughs>
Trzymaj kamerę. Trzymaj kamerę. Weź głęboki wdech. Ja odliczam i na bungee przechylasz się w przód.
Nie, nie, Jezu święty, ja się boję, naprawdę. Już mi się tak nogi trzęsą, jak z galarety.
To nie patrz w dół. Wiesz, nie, nie słuchasz mnie i to ci utrudnia sprawę.
No, do, słucham pana, słucham pana, słucham pana.
No to w dół nie patrzymy.
<laughs>
Patrz sobie w horyzont, do przodu. Złap kamerę.
Patrzę cały czas już tam na te ptaki w ogóle.
Trzymaj kamerkę.
Jezu święty, i po co ja tu przy... Nie.
Zobacz, patrz, gdybyś się nie zastanawiała, już by było po wszystkim, już byś była mega zadowolona i szczęśliwa, że to zrobiłaś i na pewno byś, będziesz chciała to powtórzyć, bo kurczę, wrażenia są niesamowite.
Już bym było pewnie na dole dawno. Tak. Na pewno.
Tylko trzeba na chwilę wyłączyć myślenie, tak jak mówiłem, troszeczkę trzeba zmusić się do tego skoku.
A jak wyglądał, wyglądał pan pierwszy skok? Też się pan bał?
Też się stresowałem, ale starałem się o pracę jako instruktor bungee, więc nie miałem wyjścia, musiałem lecieć.
<laughs> O Jezu święty.
<laughs> Okej. Weź głęboko.
Jezu, się tak do tyłu przechylam zamiast do przodu, do przodu. O nie, no do...
Kolega już się denerwuje, że tak długo jesteśmy tutaj.
O do pan w ananaskach.
<laughs> Okej.
<laughs> Niecierpliwy.
Działamy, żeby nas nie zwiózł na dół, no nie? Bo szkoda by było chyba.
No szkoda, szkoda, szkoda.
O. Głęboki wdech. Na bungee lecisz, okej?
Dobra, a może pan ciszej tak odliczać?
Dobra.
No, a trzyma mnie pan?
Okej. Trzymam cię jeszcze cały czas.
Okej.
Trzymasz kamerkę i śmiało.
Dobra, to się przechylam, to się przechylamy jednak powoli chyba.
Dobra, no to powoli.
Tak powoli.
Przechylaj się w przód, śmiało. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Śmiało, ja cię cały czas tutaj trzymam. Dopiero jak będę odliczał, to na bungee lecisz, okej? Także śmiało, mocno wychyl się w przód. Jeszcze, jeszcze. Śmiało, musisz się po prostu położyć na to powietrze.
Dobra.
Do przodu, jeszcze, śmiało.
Jezu święty, ja się boję.
Rękami się nie wracaj, nie trzymaj, tylko mocno wychyl się do przodu.
Okej, dobra. Trzyma mnie pan?
Trzymam cię cały czas.
<laughs> Jezu święty, jaki wstyd.
Śmiało, dasz radę. Ok.
Co tam pan mówi?
A to nie do nas akurat. Złap sobie kamerkę.
Aha.
Jeszcze raz z przodu, po raz dziesiąty.
Jezu święty.
<laughs> Ładnie się uśmiechasz, żeby mieć fajną pamiątkę.
<laughs> Tak.
Ja liczę po cichu.
A to wszystko, co było poprzednio nagrane, to też ten? Czy pan usunął to? W sensie...
Jest nagrane. Jest nagrane.
Aha, o Jezu święty.
Trzymaj kamerkę przed sobą.
Jezu, ja nie skoczę, nie, ja nie skoczę, nie.
Nie patrz w dół. Patrz do przodu cały czas i nie mów sobie, że nie skoczysz. Przyszłaś tutaj po to, żeby skoczyć, także yy, wskazane jest trochę inne nastawienie niż to, żeby wmawiać sobie, że nie skoczysz, no nie?
Dobra, ja skoczę, tak. Ja skoczę. Dobra. A może pan mnie popchnąć?
Nie mogę cię wypchnąć, musisz samodzielnie skoczyć. Tak?
Jezu święty. Dobra, ośmiolatka dała radę tej, Julia. Ogarnij się. Dobra.
Dobra, Julia, ogarnij, ogarnij się i lecimy.
<laughs>
Śmiało. Głęboki wdech, odliczamy. Trzy, dwa, jeden.
Nie, to, to odliczanie jest najgorsze, Jezu.
No ale ty się łapiesz od razu z tą ręką.
Wiem, przepraszam.
Jak będziesz się łapała, to nie skoczysz, no nie? Po prostu przechylasz się.
Jezu, Julia tam z i teamu ich skoczyła, wszyscy. Ekipa skacze.
Wszyscy skaczą, wszyscy zadowoleni.
<laughs> Wszyscy skaczą.
Nawet nóg nie urywa, także wiesz.
Dobra.
<laughs> Okej. Lecimy?
No tak, bo już nie chce mi się tu stać w sumie.
Dobra.
Dobra, to liczymy razem.
Okej, tylko wychyl się najpierw mocno do przodu.
Jezus, nie.
Ja cię trzymam tu cały czas, wiesz, bez mojego odliczania nie polecisz, to ci gwarantuję.
Nie, ja nie skoczę, nie, kurwa.
Skoczysz, tylko no, musisz tego chcieć. Musisz tego chcieć bardzo.
No ale ja chcę, nawet pan nie wie, jak bardzo na to czekałam, naprawdę. Ale tu do góry...
Okej. Możemy spróbować tyłem, będzie ci łatwiej. Nie będziesz widziała, co się dzieje, nie będziesz widziała wysokości, więc może będzie troszkę ci łatwiej do tyłu się przechylić. Chcesz spróbować tyłem?
Długo, Jezu, ja chyba pobiłam rekord wszystkich z tych filmików na YouTubie.
<laughs> Rozłóż ręce szeroko i postaraj się wychylać do tyłu, ok?
Ja pierdolę. Dobra.
No i śmiało, mocno przechylasz się.
Okej, dobra. A bardzo mnie obró- obróci tam w powietrzu?
Nie obróci cię, spokojnie.
Że ja się złapię z tymi rękami.
Pan z ananasem już jest mega wkurzony.
Tak, pan zanana. <laughs> Tak.
<laughs> Rozłóż ręce szeroko i przechyl się mocno do tyłu.
Dobra.
Ja cię cały czas trzymam, śmiało. Możesz sobie patrzeć gdzieś przed siebie, gdziekolwiek.
O Jezu, czyli tak mam się po prostu tak przychylić.
Dokładnie, tylko nie wracaj mnie już tutaj z powrotem, bo już chcę się ciebie pozbyć.
Okej, dobra. No dobra, już nie będę wracać. Dobrze, <laughs> ja też, ja też chcę się stąd...
<laughs> Śmiało, ręce szeroko i przechylasz się do tyłu.
Dobra. Okej, dobra, to trzy.
Śmiało, mocno wychyl się. Jeszcze, jeszcze, jeszcze nie lecisz, spokojnie, jeszcze nie lecisz, śmiało. Jeszcze do tyłu i za chwileczkę będzie komenda, ok?
Jezu święty.
Trzy, dwa, jeden, bungee!
O kurwa! O ja pierdolę! Ja, ja wiem. Przepraszam pana w ananaskach! Ale nie, nie patrzyłam w dół, naprawdę, nie.
Cały czas zerkałaś.
O,
Cały czas zerkałaś, nie słuchałaś mnie i było ci trudniej, no nie? Ale udało się, to najważniejsze.
tak, o Jezu święty, ale dziwne uczucie, jak tak lecieć. Ja się tak...
Okej.
Ja się...
Wrażenia fajne, jak już się wyskoczy, to, to jest fajne.
Tak, tak, ja chcę chyba jeszcze raz, ja mogę <laughs> jeszcze...
Okej, spodobało się.
Tak.
Nie, nie.